Dzień dobry. Dziś wyjątkowo wlatuje kolejny odcinek, a co między innymi Audi RSQ3 od Abt, jest już nowy Porsche 911 Targa oraz hardkorowe Bmw M8 od Manhart. Zaczynamy. Abt nieraz pokazuje swoje tunerskie projekty Audi. Tym razem tak się stało z nowym RSQ3 w wersji normalnej i Sportback. Poprawiło swoje osiągi, wzrost mocy wynosi aż 10% i teraz mamy wartość na poziomie 400 koni i 480 Nm momentu obrotowego. Taka konfiguracja ma wpływ na osiągi. Sprint do setki się skrócił z czasu 4,5 sekund do 4,3 sekund, a prędkość została ograniczona do 285 km na godzinę, czyli zaledwie 40 koni i 40 Nm pozwoliło uzyskać elastyczność auta i dzięki temu mamy lepsze osiągi. Oprócz zmian mechanicznych, Abt oferuje dla Audi RSQ3 m.in. nowe felgi o rozmiarach 20 i 21, które pozwalają nieco zmniejszyć masę i wyeksponować układ hamulcowy. Niestety, nie mamy dodatków w postaci ospoilerowania. Oto jest nowy Porsche 911 Targa. Obecna została zaprezentowana około 2014 roku. Firma zapowiedziała dwie wersje: 911 Targa 4S i 4. Auta mają opcję napędu na wszystkie koła i dach typu flipback. Obie wersje są wyposażone w 3-litrowy, 6-cylindrowy silnik boxer z turbodoładowaniem, zapewniając kolejno 379 koni mechanicznych oraz 448 Nm momentu obrotowego i 463 koni mechanicznych oraz 528 Nm momentu obrotowego. W przypadku innych modeli 992 ośmiobiegowa dwusprzęgłowa skrzynia biegów jest standardem, chociaż dostępna będzie siedmiobiegowa manualna skrzynia biegów. Targa 4 przyspiesza do 96 km na godzinę w 4 sekundy, a Targa 4S w 3,4 sekundy. Prędkość maksymalna to w Tardze 4 288 km na godzinę, a w Targa 4S to 302 km na godzinę.
Firma tunerska Manhart robi zajebiste modyfikacje. Niedawno w którymś odcinku pokazywałem Audi RSQ8 od Manhart, a oto nowe BMW M8 Competition od tego tunera. Seryjny M8 generuje 625 koni i 750 Nm momentu obrotowego, a do pierwszej setki przyspiesza w 3,2 sekundy. Jak jest po tuningu od Manhart? Kodowa wersja modelu od tunera to MH8 800. Zyskał spory zastrzyk mocy pracujący pod maską silnik V8 Twin Turbo o pojemności 4,4 litra. Został podkręcony do 823 koni mechanicznych i aż 1050 Nm momentu obrotowego. Wszystko dzięki nowej turbinie intercoolerowi, a także zmianom w oprogramowaniu silnika. Skuteczny napęd na 4 koła i szybka skrzynia biegów o 8 automatyczna o 8 przełożeniach pozwalają przyspieszać maszyny do setki na godzinę, kilometrów na godzinę w tempie 2,6 sekund, a maksymalne można się rozpędzić do 311 km na godzinę. Dzięki za oglądanie, zapraszam Was na następny odcinek w sobotę. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, dać łapki w górę i kliknąć dzwoneczka, aby dostawać powiadomienia o nowych filmach. Do zobaczenia w sobotę. Hej!